Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu ze Słowem Bożym. Dziś będziemy rozważali fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, bo takim sądem, jakim sądzicie, i was osądzą, i taką miarą, jaką wy mierzycie, wam odmierzą. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Albo jak możesz mówić swemu bratu: pozwól, że usunę drzazgę z twego oka, podczas gdy belka tkwi w twoim oku. Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka twego brata. Moi drodzy, w dzisiejszym fragmencie Ewangelii Jezus poucza swoich uczniów, a więc również nas, żeby osądzając innych, byli miłosierni. Niezależnie od tego, jakie przewinienie popełnił nasz bliźni, trzeba być wobec niego miłosiernym. Bo przecież Jezus zbawił każdego człowieka, bez względu na to, co zrobiliśmy i kim jesteśmy. Moi drodzy, fragment Słowa Bożego, który dziś rozważamy, mówi o potrzebie autorefleksji i pokory w ocenianiu innych. Jezus ostrzega przed pochopnymi sądami oraz przypomina, że tak jak osądzamy innych, tak samo i nas będą sądzić. Przede wszystkim będziemy sądzeni przez Boga na sądzie ostatecznym. Jezus napiętnuje oceny ludzi, a przede wszystkim chrześcijan, w których brak jest miłości i które sprowadzają oceniane przez siebie osoby do przedmiotu pozbawionego kontekstu życiowego, trudnych sytuacji i uczuć. Nie oznacza to, że zawsze mamy powstrzymywać się od wydawania sądów. Niech nie będą one jednak pospieszne i lekkomyślne. Niech nie zawierają krzywdzących treści. Jezus zachęca nas też, abyśmy najpierw zajęli się swoimi wadami, a dopiero później wadami innych. Osądzanie może oznaczać różne zachowania, od delikatnego upominania aż do pokątnego pomawiania i publicznego potępiania, do mówienia, że on, ona, oni nie robią tego i tego. Miarą w ocenie innych powinny być prawda oraz miłość. Prośmy Boga, aby pomógł nam nasze serca wypełnić miłością, żebyśmy jej służyli i tylko nią kierowali się w relacjach z innymi, żebyśmy z miłością zwracali innym uwagę.
Moi drodzy, bardzo dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie i przypominam, że w tym tygodniu spotykamy się jeszcze jutro, pojutrze, w czwartek oraz piątek. Do usłyszenia. Szczęść Boże!